Cześć, z tej strony dowgirt, a oto kolejny odcinek, dwudziesty dziewiąty na moim kanale z plemion. Zapraszam was do oglądania. Okej, mówiłem wam, że jak zdobędę ten milion punktów, to nakręcę kolejny e, odcinek z plemion, tak? Mm, no i właśnie tak się stało. E, dokładnie chyba dziesięć dni temu był poprzedni odcinek. Ja tam miałem lekko ponad e, dziewięćset tysięcy. Obecnie już mam e, sto tysięcy punktów więcej niż poprzednio. No i właśnie już się, już wszyscy domagali się odcinka, więc dzisiaj wcześniej wstałem, jest ósma zero trzy i właśnie to nagrywam. W sumie jeden z graczy powiedział mi, żeby sobie mm, przestawiać wszystko na trybie F jedenaście, no nie? Ja zaraz do tego przejdę, czyli na pełnym screenie, no nie? Tylko pokażę wam właśnie screena mm, z tego, jak zdobyłem ten milion. To dokładnie w, e, osiemnastego sierpnia o dwudziestej trzeciej siedemnaście. Nawet tu jeszcze miałem siedemnaście. pięć sekund po zdobyciu miliona screenshota zrobiłem. Przejąłem mm, jedną z wiosek. No i właśnie przekroczyłem ten milion i to było... No to taka jedyna chwila na tym świecie, mam nadzieję, że nie będę <laughs> burzony przez nikogo, nie będę musiał drugi raz wracać do miliona. Bo zda-, zdarzają się oczywiście i takie przypadki na tym świecie. Więc no, więc ja jestem zadowolony ogółem. No i co? I sobie daję ym, F jedenaście. I taki właśnie tryb. Jeden z graczy, jeden z graczy, jeden z użytkowników mm, w komentarzu na YouTubie mi to napisał, więc dzięki za taką fajną radę, bo w sumie lepiej to wygląda. Okej. Dobra, bo ja tu w profilu byłem. E, akta gracza. Ja sobie czasami wchodzę w akta gracza. W ogóle e, jak wchodzicie w akta gracza czyjeś, no nie, to możecie zobaczyć, ile on ma przeglądnięć profilu, no nie, dwa tysiące dziewięćdziesiąt. Ja sobie wejdę w ranking top jeden, no nie? I tak o, na przykład W jedenaście. No dobra, on jest pierwszy teraz. On ma tysiąc osiemset wejść, a jest pierwszy w rankingu. <laughs> A ja mam dwa tysiące sto wejść, a jestem gdzieś tam w środku. No dobra, eee, mniejsza o to. Mm, dobra, to ostatni odcinek był tutaj, tak? Chyba osiemnasty jedenasty, tak? To ja miałem nawet jeszcze mniej punktów. Chyba jedenasty, tak mi się wydaje. Więc naprawdę, no tutaj patrzcie, cały czas przejmowałem wioski. Mm, I R A podskoczyło, bo patrzcie, tu miałem jeden i osiem w przybliżeniu, tu mam dwa i dwa w przybliżeniu miliona, czyli czterysta tysięcy prawie nabiłem.
No tak, trochę atakowałem wiosek, przyznam się, trochę offów też rozwaliłem sobie, ale fajnie, fajnie. Taką wenę mam w ostatnim czasie do atakowania wiosek. Jak to byłem, chyba, byłem w pewnym momencie nawet dwieście sześćdziesiąty w rankingu, bo już, już straciłem po prostu chęć, ale po chwili e, znowu, znowu się zaczęło i jestem sto siedemdziesiąty szósty, prawie sto pozycji awansu, więc okej. Jest okej. I tutaj zawsze sobie można w przejęcia wejść, a nie, sorry, to jest W jedenaście, co ja mówię. No i tutaj są przejęcia. No i właśnie, no, przyjąłem parę wiosek barbarzyńskich, ale to nie były puste wioski, bo tam były pełne zagrody stały, tak? Więc ja sobie na każdej wiosce rozwaliłem jednego offa, więc tych offów poszło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem, oprócz tej chyba, no to sześć. sześć plus jeszcze tutaj tych, to jeszcze też kolejne offy poszły, więc tak fajnie poszło. No ale dobra, yy, te ataki wchodzą za... A, dostałem wsparcie do wioski, co to jest? Czemu mi się... Raporty. Raporty... Nie, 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 to nie są raporty. sto dwadzieścia pięć, to jest nowo przejęta wioska. Ym, no i tak, właśnie, ja tu swoje trzy tysiące C K miałem, bo ja nie zdążyłem ze swoimi wsparciami jeszcze przed odbitką. I ten, no i poprosiłem oczywiście mm, Palkersmana, tak, kolega e, z plemienia, e, żeby mi dał wsparcie i ten, i mi wysłał tak trochę. Dwie zagrody? Czy trzy nawet? Nie, chyba dwie, to są dwie zagrody, więc dwadzieścia pięć sekund jeszcze sobie poczekamy. Ach, te emocje, bo i tak wiem, że tą wioskę utrzymam, ale to nic. E, <laughs> no wiecie, no tak trochę średnia odbitka, po, bo ja przejąłem tą wioskę wczoraj o czternastej, a on odbitkę wysyła na ósmą rano, to tak średnio wam powiem. Jakby wysłał odbitkę w ciągu dwóch godzin od przejęcia, to ja bym tej wioski nie miał szans utrzymać. No ale dobra. Okej, coś... O, straciłem, czyli offa wysłał pełnego. Uwaga, tak, oczywiście wysłał pełnego offa. Eee... No, co tu dużo mówić, ja nie mogłem flagi na obronę wstawić, bo przez przypadek, zanim on zaatakował, wstawiłem na rekrutację i trzeba dwadzieścia cztery godziny odczekać, żeby zmienić flagę, przez co flaga na siedem procent do obrony się zmarnowała, jakby to powiedzieć, i bym miał mniejsze straty, ale powiem wam szczerze, e, nie jest najgorzej. E, no i tutaj jeszcze tak, tak, próbował, a on zwiat miał? Nie, nie miał zwiadu, nawet nie wie, co w wiosce siedzi, więc... E, powiem wam tak, no fajnie. No i co, ja sobie odsyłam mu te wojska, oczywiście, oczywiście. Chwila, co to jest Dromet? A, to właśnie on jest, dobra. To ja te wojska odsyłam.
E, jeszcze C K zostawię sobie na krótką chwilę, żeby nie było przypału, że mnie zaatakuje znowu. I tak sobie zostawię to wojska. T C K trzy tysiące. trzy tysiące C K by to też wybroniło, ale byłyby ogromne straty. Nawet by zginęły. Zginęły te C K, ale szlachcic też by zginął. Więc wiecie, no. Także taka sytuacja. Tak się broni wioski. E, się przejmuje i się broni. Bo ja tu rozwaliłem mu gdzieś tam te, ten, ten off, tak. Tylko ja nie wiem, gdzie to jest. Co to jest w ogóle? Dobra, to nieważne, to nieważne. Ja tu na, ja tu wi-, właśnie wioski barbarzyńskie. Ja przejmuję często wioski barbarzyńskie, one są tak poobstawiane, że ja tam dwa offy potrafię stracić. Że wow. Dobra, już nie będę wam zamulał tymi raportami, bo ja sam nie ogarniam czasami, co tu się dzieje. Em, no i właśnie, właśnie tak. E, w tym odcinku mapki nie będzie, tak, no niestety osoba zajmująca się mapkami, no niestety, no ten, e, no nie zdążyła. E, no trzeba było robić odcinek, e, jak wiecie, jest ósma rano, jak to kręcę, więc poświęcenie jest, no całego. E, no i właśnie. A, i tutaj to dwie wioski tu przejąłem właśnie, takie nowsze, tak? I tutaj dwie wioski, a ogółem, żeby dla orientacji, to są moje te wioski, które tu mam, zawsze pokazuję. Tu przejąłem wioski barbarzyńskie, a tu przejąłem jeszcze te dwie wioski od przeciwników. I w sumie to tyle od tego momentu. E, tak to wygląda na mapie. No i ogółem jest fajnie na razie, nie mam problemów żadnych. Wioski na froncie są, froncie, no właśnie, no są tak poobstawiane tutaj, więc przeze mnie. Oczywiście nikt mi wiosek nie obstawia, ja nigdzie nie mam wsparcia od plemienia, ja wszystkie wioski mam sam poobstawiane, bo ja po prostu porobiłem sobie tyle defówek o w tym miejscu, jeszcze tyle defówek o w tym miejscu, że ja mogę sobie obstawić wszystkie wioski na froncie w kilkadziesiąt tysięcy defa. Uff, dobra. E, to powiedziałem. Dobra, e, oznaczenia. Oznaczenia. E, tutaj nic, nic się nie zmieniło do ostatniego odcinka. No, zaraz udaną rezerwację wbijam, zielona flaga będzie od razu easy. E, no właśnie, jestem ciekaw, pewnie jak architekta zbuduje te pięć tysięcy, to będzie kolejny pięćdziesiąt tysięcy, który będzie trwał pół roku, jak nie rok, żeby wbić czwarty poziom, więc fajnie. E, Statystyki, statystyki. To, to są farmy z atakowania, po prostu atakuję offami, full offami, przyjmuję wioski i tyle farmi się, na, nawet nieźle, powiem wam szczerze.
Znaczy, no ta farma to i tak byłaby moja, no ale przyjmijmy. A, właśnie, patrzcie, nawet tak atakowałem, że tu nie mam zysków. Po prostu nawet zysków nie mam. E, w armii? No, właśnie. Mm, pałac, pałac. Ostatnio też w ogóle, no, coraz więcej trzeba monet na te szl-, na tych szlachciców i po prostu już coraz ciężej mi. Tak o, czasami robię sobie, wybijam po jednej monecie z każdej wioski. Jak macie konto premium, to ułatwienie jest i wybijam osiemdziesiąt siedem monet. No nie? No i już, e, dwadzieścia monet do kolejnego. Ja czasami robię tak, że po prostu klikam jedenaście, wybierz i trzysta pięćdziesiąt pięć monet. <gasps> Kliknąłem to. Nie! Po co ja to zrobiłem? Ja sobie na szlachciców surowce zbierałem w niektórych wioskach. To taki misklik, jak to się nazywa, czy coś takiego. Dobra, no trudno, no. Aj, szkoda, bo we wszystkich wioskach wybiłem monety. A chciałem tak, a chciałem zabłysnąć, to nie wyszło, no. Dobra, no to dobra, tam, no już trudno się mówi. Eee, tak, a tutaj ranking to nic się tu nie zmienia, totalnie nic, bo cały czas ktoś przychodzi do nas, odchodzi. Znaczy mówię cały czas o tych samych graczach, tak? Raz są w, w night, a raz są w tych night. W Bad Night właśnie, bo ja nie wiem czasami, co to za plemię. <laughs> Bo my jesteśmy Night samo, a tam to jest Bad Night. Kontrowersja. Po prostu. <laughs> Też nikt nie rozumie na forum, czemu tak jest. Że jedni mają Night, a drudzy Bad Night. Także tego, tego. Jeju, dobra, mniejsza. Tutaj e, cofam stronę. Dominacja nad światem? Nie. Tego nie chcę, bo tutaj, no, nic tu nie ma. No. To jest tak powolny proces, że patrzcie, już ile minęło dni. Nie, mm, dwieście czterdzieści osiem, nie, trzysta, nie, dwieście czterdzieści osiem. No to jeszcze, no, trochę to potrwa ten świat, parę lat. No, wojny, to jest w sumie najbardziej interesująca mnie zakładka w ostatnim czasie. Eee, no teraz się nic chyba nie zmieniło od poprzedniego odcinka. Straty są i zyski są i lecimy jakoś z tym eee, naprzód. Mm, jakoś tam nie zważamy. Oczywiście no są gracze, którzy tracą na wioski, fakt, bo jedni mogą myśleć, jeju, wy macie tysiąc dwieście wiosek straconych, o co chodzi? No tak, no zdarza się, że przeprowadzona zostanie na jakiegoś gracza akcja, gracz straci kilkadziesiąt wiosek, no i takie straty są. Zdarzają się też osoby, które, no jakby to powiedzieć, nie są jakoś bardzo dobre, tak? Bo jak wiecie, mm, właśnie wam to przedstawię teraz. Eee, to jest nasze główne plemię, no nie?
Tutaj są nasze wioski, się ciągną aż tutaj do frontu, bla bla bla, no nie? I tak, i tu mamy swoje plemię, tu mamy ten e, T X F, te plemię. I za tym plemieniem zostało, mamy tutaj bardzo dużo z Bad Night. I Bad Night jest e, w sumie też na wojnie, no tak, no. I tutaj mamy jeszcze z naszego plemienia trochę ludzi. I tutaj mamy coś tam, coś tam trochę. I czasami czemu tracą? No po prostu, no są słabsi gracze i są lepsi gracze i wiadomo, jedni tracą wioski, przy pierwszych walkach odpadają najsłabsi gracze, po prostu. Ja to zauważam, nawet pięćset tysięcy punktów to tu nie gra roli, nawet milion punktów czasami nie gra roli. Jak walczyć nie umiesz, to po prostu nie masz szans, żeby przetrwać. Po prostu takich graczy się naprawdę łatwo jedzie, co mają nawet po kilkaset tysięcy punktów. Bo punkty naprawdę nie grają aż takiej dużej roli, chociaż przewaga punktowa jest bardzo ważna. Że no nawet jeżeli ktoś ma dwa razy mniej punktów, to mógłby mnie ograć, ale no powiem szczerze, zapasy offa i defa by się szybko skończyły. Mm, więc to jest właśnie wada. No ale dobra, która to godzina jest w ogóle? Gdzie ja mogę to sprawdzić? E, czas, ósma szesnaście. Dobra, słuchajcie. E, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Mm, bo w sumie co ja tu mam dużo pokazywać? Tak, to był odcinek, odcinek taki na e, milion, mil, <laughs> chciałem powiedzieć milion subskrypcji, ale nie, spokojnie, e, na milion e, punktów, tak. E, <laughs> no właśnie. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę za ten milion, bo się postarałem. E, dalej ta seria trwa, w kolejnym odcinku już będzie trzydziesty odcinek, więc okej. Trzymajcie się i cześć.